Witamy, jesteśmy w Ostii Antycznej. Powiem szczerze, nie relacjonowałem od początku, ale już godzinę tutaj chodzimy i weszliśmy w część miasta o naprawdę wysokich budowlach. Co będę mówił? Proszę zobaczyć. Przed chwilą byłem w antycznym domu publicznym, no niestety już nieczynny. Proszę, tutaj naprawdę można nakręcić dwugodzinny materiał, żeby to wszystko pokazać. Naprawdę. Wspaniale. Idealne miejsce do gry w paintballa, ale też dużo jest fajnych zaułków, zejść, piwniczek. Tu akurat jest zejście do podziemia, to niestety zamknięte, zejdziemy. No niestety, zawilgocona piwnica, pewnie i tu ludzie się załatwiają. O, Mutti, ich muss eine Kuppe. Naprawdę wspaniale, a drzewa to już w ogóle jak na safari, sosny, piękne i olbrzymie szyszki. O, pani tutaj ma szyszkę. Wspaniała. Tam prawdopodobnie jest jakiś zamek głównodowodzących. Trochę wieje, jesteśmy niedaleko morza, ale niestety nad morzem nie będziemy. Postaram się wyjść troszkę wyżej. Wcześniej byliśmy w amfiteatrze podobnym do tych starożytnych greckich, tylko że greckie były wykuwane w ziemi, a tamten budowany w górę. No i niestety tego już nie będziemy raczej publikować. Można sobie, proszę Państwa, wyobrazić albo porównać, albo najlepiej sprawdzić na internecie, wpisując Ostia Antyczna. Na pewno już nie jeden film jest na ten temat nakręcony.
Darek już.
Ja troszeczkę nie trzymam się przewodnika, wolę sam zwiedzać. Strasznie wieje, więc możliwe, że dźwięki będą zanikać. O, już widzę jakieś schodki, więc będzie można wyjść. Co jest ciekawe, wszędzie tutaj rośnie żyto. Nie wiadomo, kto je posiał, prawdopodobnie ono się zasiewa od ponad 2000 lat samo. Tu mamy rynek miejski, ale pokażemy go troszeczkę z innej perspektywy.
O, troszkę wyżej wyjdziemy. I tu jest ten wielki budynek, o którym mówiłem. Kapitol, tak właśnie. Czyli Jowisz, Junona, Minerwa, czyli Zeus, Hera i Atena. To chyba była studnia miejska. Naprawdę, tutaj według mnie więcej do opowiadania, więcej do pokazania niż w Bazylice Świętego Piotra. Mamy tutaj Minerwę, czyli Atenę. Pozostałość płaskorzeźby. Wszystko rzeźbione w marmurze. Wspaniały marmur. No, będziemy fotografowani, więc muszę opuścić niechcący. Wspaniale, mamy już zdjęcie. Potężny Kapitol, potężne schody. Już przed Chrystusem, bo to jest datowane na trzech cesarzy przed Chrystusem, mieli cegłę. To jest cegła wypalona. No niestety, jeszcze wtedy nie mieli cementu, który i tak Rzymianie później wymyślili. Wtedy wszystko łatane było jeszcze wapnem. Wapnem. Pozbyłem się plecaka, gdyż jeden przyjaciel z naszej podróży, Janusz, wziął mój plecak, aby nieść w nim marmur. Tutaj mam piękną płytę marmurową. Zejdziemy tutaj do piwnicy, odłączamy się od grupy, zejdziemy do piwnicy. Pokażę Wam jeszcze taką jedną piwnicę, no i niestety będę kończył materiał, gdyż zostawiam sobie miejsce na więcej. A to jest takie przejście, korytarzyk. Proszę bardzo, jak to wszystko z góry cudownie wygląda. Słońce trochę oślepia, ale proszę popatrzeć. Robi wrażenie, naprawdę. No i przynajmniej tutaj mamy mikrofon osłonięty trochę od wiatru. Wspaniale. Z antycznej Ostii mówił do Was Jacek. A jeszcze taki mały bonus na koniec, tylko spróbuję tu wyjść.
Proszę bardzo, kolumny, dorynckie kolumny. Oj nie, nie dorynckie. To już są korynckie. Albo jońskie. Miesza się tutaj styl, bo ponieważ jedna z nich ma zdobione. Najprawdopodobniej są to kolumny jońskie. Jońskie, ponieważ są to grube kolumny, mają potężną bazę i tylko jedna tam w oddali, którą widać, ten słup właśnie, ma u góry te kwiaty akantu zdobione. No cóż, przez kilka epok miasto funkcjonowało. Wejdziemy jeszcze do Kapitolu, po czym będziemy mogli zakończyć materiał z pozdrowieniami. Naprawdę robi wrażenie. Sceneria to piękna sprawa. Wychodzimy. Łukasz, ich möchte eine Kuppe. Straszny wiatr od morza. Straszny wiatr od morza jest. Proszę bardzo. Kapitol pełni funkcję sądu, a także takiego ówczesnego urzędu skarbowego, w którym różne interesy można było załatwić natury papierkowej. Biurokracja. Proszę. I widok jeszcze ze schodów w dół, bo to też istotne. Tutaj będziemy widzieć dużą część panoramy tego starożytnego, pięknego miasta. To wszystko.